No dobrze, no to lecimy do trzeciej części naśladowania. Trzecia część naśladowania to już takie konkretne wskazówki, ale chciałabym, jeśli ktoś zaczyna od trzeciej części, żeby wysłuchał tą pierwszą i drugą, bo to mu da taką pewność w tym, co robi i zrozumienie tego jeszcze, jak może wesprzeć dziecko w tym naśladowaniu. Czyli mm, proszę sobie wyobrazić, że ym, najłatwiej będzie, albo najczęściej zaczynamy sobie, oprócz tego, że kaszlemy, że kichamy, to co mówiłam w, w, takich, w tych wcześniejszych nagraniach, to bardzo często posługujemy się tym, że my naśladujemy dziecko i od tego zaczynamy naukę naśladowania i możemy naśladować jego dźwięki. Czyli jeśli mamy dziecko, które chodzi i robi zim, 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 to ja biorę i chodzę i robię tak jak on, zim, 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 ale ja już od razu dochodzę do takiego etapu, że coś jeszcze dodaję, czyli robiłabym zim, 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 a buch! Nie? Byłaby cisza. Najczęściej jest tak, że jest taki moment, że dziecko się zatrzymuje i ono zaczyna znowu zim, a ja znowu zim, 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 a buch! Czyli mówię tak jak ono, robię ziumki tak jak ono, na tej samej linii melodycznej. No, jakby staram się bardzo jego naśladować, ale zaraz dokładam sobie coś swojego. Ta, o tym mówi też G P S w przeróżnych zabawach, taka strategia pracy z dziećmi. I to ten fragment, jakby na ten poziom naśladowania bardzo dobrze mi się zawsze sprawdza. I teraz jakby naśladując jego zachowanie, jego dźwięki, to też trzeba sobie zdawać sprawę, że część dzieci w tym kanale słuchowym i w tym wyłapywaniu naszych dźwięków będą fajnie reagować, czyli one będą w ogóle zwracać na nas uwagę. Czyli jednym z takich sposobów na to, żeby uruchomić też naśladowanie, jest naśladowanie dziecka, ale też dodanie tego efektu strzału. Po co to już terapeuci, mam nadzieję, będą wiedzieć, a rodzice niech pytają, bo tu też nie mam na to jakiejś takiej super przestrzeni, żeby o tym szczegółowo opowiadać. Przynajmniej na razie, ale mm, jakby to też to, że ja dodaję coś swojego, powoduje, że dziecko jakby mm, zerka na mnie najczęściej, jakby zwraca uwagę, bo jest tu coś nowego. To, co można jeszcze robić, albo to, co zalecamy, zalecam ja robić, to zawsze do ruchu dodawać dźwięk, taki bardzo powtarzalny, taki bardzo mm, prosty, czyli za każdym razem jak biorę na przykład, nie wiem, mm, czy ja tu coś mam, no nie mam akurat, jeśli brałabym, nie wiem, kulki, czy pompony, kamień, kamienie, kryształy i wkładałabym do miski, to brałabym i robiłabym a buch. Biorę następny, robię a buch. I następny a buch. I następny a buch. Zobaczcie, że to jest jedno i to samo, ten sam ruch, tak samo wykonany, nie? Dlaczego? Dlatego, że, że po kilku takich razach, kiedy ja tak powtórzę, wystarczy, że podsunę dziecku ten kamień, podsunę mm, to, co tam zbierałam I próbuję przy pomocy swojego głosu i przy pomocy swojej linii melodycznej wprowadzić go w ten sam ruch. I będzie bardzo duża grupa dzieci, kiedy ja zaczynam mówić a, a one biorą ten kamień i tak jakby były przez magiczną różdżkę wiedzione, biorą i wrzucają sobie do tego pudełka, nie? I wtedy też bardzo fajnie nam się to sprawdza. Warto też samemu naśladować dziecko, jak bawi się przedmiotami. Czyli jeśli on siedzi i bawi się autkami i bawi się, bawi się i robi strzał, to ja biorę swoje i robię, bawię się, bawię się, robię strzał. Czyli bawię się dokładnie w taki sam sposób. Żeby też pokazać mu, że ja też mogę robić dokładnie to, co ty. Trochę też się tak dograć, trochę tak, tak wejść w taki styl responsywny, trochę taki, takiego no dogrania i byciem, bycia takiego bardziej plastyczny, taką postacią bardziej plastyczną niż taką tylko i wyłącznie, nie wiem, uczącą, edukującą, nie? Czyli ten czas taki, kiedy wy coś robicie obok dziecka, jak najbardziej sprzyja i wam, i jemu, i to też taki jest czas fajny, żeby się wyregulować i też trochę ze sobą po prostu pobyć. Ja często też kojarzę, jakby uczę dzieci naśladowania przez powtarzanie. I tu jest taka fajna zabawa, którą czasami stosujemy z dziećmi, gdzie na przykład są takie dzieci, które ruszają palcami, no i często ta, to, to ruszanie palcami, oczywiście, że tak trochę stereotypowo, uruchamia małe dzieci, bo starym dzieciom tego nie będę robić, ale jak są takie malutkie dzieci, to jest to taka fajna przestrzeń dla nas, żebyśmy z mamą się pobawiły trochę z tym dzieckiem inaczej. Czyli jak dziecko zaczyna ruszać palcami, albo te palce są dla niego w jakiś sposób interesujące, to my trochę wkręcamy dziecko w taką prostą zabawę. I w momencie, kiedy dziecko zaczyna uruchamiać palce, to ja śpiewam, yy, śpiewam taką piosenkę. Trzy palce mam, komu je dam, moja mama zrobi mniam. No i jak mówię mniam, to mama udaje, że użera te palce. No i często jest taki moment zatrzymania, chwila, yy, dziecko patrzy na mamę, zaczyna uruchamiać znowu palce i my znowu. Trzy palce mam, komu je dam, moja mama zrobi mniam. No i znowu historia się powtarza. I też znowu dochodzimy do takiego etapu, że dziecko zaczyna ruszać palcami i czeka na naszą reakcję, czyli ono wie, że jego ruch uruchamia nas. Przy tej zabawie często jest dużo śmiechu, dużo radości docelowo, bo początki są takie, że nikt nie wie, o co chodzi, ale potem jest tak, że jest naprawdę, dla mnie to jest takie trochę powrócenie do tego etapu takiego baraszkowania, takiego sensorycznego bycia przy dziecku. To też jest ten moment, kiedy Zobaczcie, jak dziecko jest małe, ma sześć, siedem, osiem miesięcy, chętnie wkłada palce we wszystkie otwory rodzica, i w twarz, i w nos, w buzię, w usta, w ucho, jakby wszędzie, nie? I teraz mając dziecko, które robi ten etap, czy jakby przechodzi ten etap wkładania paluchów wszędzie, gdzie tylko może u swojego rodzica, to zobaczcie, jak dużo ono, to dziecko uczy się reakcji z twarzy tego partnera komunikacji. Czyli wiecie, jak wkłada palce do buzi i rodzic mu tam przygryza, czy takie są zabawy, no i wszystko jest super, bo dziecko się patrzy na twarz tego dorosłego i widzi jego reakcję, widzi, że mu się podoba. No ale jeśli, nie wiem, wkłada już mu do oka, to ojciec się marszczy, czy matka się marszczy i mówi nie, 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 nie. Czyli jakby uczy się tego, tych reakcji i odczytywania, jakby dopisywania emocji docelowo. A tu w przypadku dzieci w spektrum ten etap takiego, tej zabawy wokół twarzy jest bardzo pomijany i też trudno potem jakby oczekiwać, że one cokolwiek będą czytać te nasze informacje. A te, czytanie z tych informacji z twarzy jest bardzo ważne. Ja się będę upierać, że to jest bardzo ważne, choćby dlatego, że jeśli mamy takie dziecko, które przechodzi z, jednego, z jednej emocji w drugą bardzo szybko, bez uprzedzenia, no mamy takie dzieci, że nie wiem, buduje wieżę, wszystko jest dobrze i naraz po prostu jest trzask na podłogę, rzut, nie ma tego momentu, że podniesie brwi, czy nie wiem, cokolwiek na twarzy się wydarzy, że ja mogę w jakikolwiek sposób zareagować. Teraz ta umiejętność i nadawania, i odczytywania tych informacji od partnera komunikacji, to jest ten moment, kiedy ja mogę spróbować się do niego dograć, mogę spróbować mu pomóc rozwiązać problem, coś mogę z tym zrobić. Natomiast jeśli to są takie dzieci, które po prostu ha, ha, ha i trzask, tak, to one już są często w takich emocjach, że trudno w ogóle zareagować i trudno w jakikolwiek sposób je wesprzeć. A to tak, że tak powiem, sobie dorzuciłam. Ale też pomyślałam sobie, że warto dołożyć jeszcze jedną zabawę, jeszcze jedną prostą zabawę, kiedy robimy ręka, ręka, noga, noga, głowa, biodra, brzuch. Pierwszy fajny ruch, buch, drugi fajny ruch, buch, trzeci fajny ruch, uch, czy tam nie wiem, czy puch i puścicie pompony, cokolwiek zrobicie. Może to być tak, że znowu ręka, ręka, noga, noga, głowa, biodra, brzuch. Pierwszy fajny ruch. I teraz masz tu pompony, puch, lecą. Drugi fajny ruch. Puch, tu też masz pompony, przecież masz kieszeni, wyciągasz cały czas. Trzeci fajny ruch, puch. Dlaczego to jest też fajne? Dlatego, że po pierwsze daje szansę, jak jest ręka, ręka, na powtórzenie. Czyli zanim on pokaże rękę, to ty już w sumie masz drugą rękę, ale i tak się dogrywa do tego. Noga, noga, czyli jest to proste.
Po drugie jest przeliczanie, które dzieci w spektrum bardzo, bardzo lubią. A po trzecie, tak naprawdę to planowanie ruchu i to ta powtarzalność będzie dla dzieci bardzo, bardzo ważna. I często znowu w tej zabawie jest tak, że dziecko patrzy na nas i zaczyna ruszać nogami, czyli chce nas uruchomić do tej zabawy, czyli właściwie ono rusza nogami, wiemy, a mam się bawić. Ręka, ręka, noga, noga, głowa, biodra, brzuch. Pierwszy fajny ruch, drugi fajny ruch, trzeci fajny ruch, go! I leci. Do zobaczenia.